Top pięć piwo miejsc w Czarownica. Numer pięć to szczyt góry, ponieważ jest tam trochę za zimno, ale byłoby i tak git, ponieważ alkohol by cię ocieplił, polecam. Numer cztery to ta dziwna wyspa nad jeziorem z jeleniami oraz z drewnianym ludzikiem. Można się tu wykąpać i w ogóle fajna atmosfera, ale są tu jakieś dziwne robakopodobne stworki, które cię zjedza w wodzie. Numer trzy to góra Wielkiego Drzewa, ponieważ jest tam spokój i fajny widok, ale mogą się pojawić kwasowe potworki, jak będziesz schodzić. Numer dwa to jezioro lawy na prawo od kopalni, jak się wchodzi do środka góry zazwyczaj nikogo tam nie ma i jest nawet ciepło. Numer jeden to chatka przy jeziorku, ponieważ jest tam bardzo spokojnie, a nic nie przebije alkoholu nad wodą.